Tydzień po wizycie prezydenta Andrzeja Dudy w Mikstacie do Ostrzeszowa zawitał jego kontrkandydat w wyścigu o fotel głowy państwa Rafał Trzaskowski. Wiec odbywający się we wczesne sobotnie popołudnie na miejscowym rynku przyciągnął wielu sympatyków kandydata Koalicji Obywatelskiej. Nie tylko jednak oni witali Rafała Trzaskowskiego. Oficjalnie zrobił to burmistrz Patryk Jędrowiak.
Witam w mieście, które jest dumne, dumą swojej okolicy, dumą zieleni, która nas otacza, dumą przedsiębiorczości, która w tym mieście rozkwitała. Ale gdy zostawałem burmistrzem, miałem taki mały cel. Nie tylko inwestycje, nie tylko rozwój, ale też budowanie poczucia, że to miasto i to mieszkańcy mają swój głos, że ten głos będzie wysłuchiwany. I właśnie dzisiaj ten głos będzie wysłuchany i będziecie mogli gościć i przywitać w gościnnym, otwartym mieście, jakim jest Ostrzeszów, prezydenta Warszawy, kandydata na prezydenta Polski, pana Rafała Trzaskowskiego. Zapraszam.
Jak powiedział sam kandydat, bardzo ważne jest dla niego to, że w każdym mieście, które odwiedza w ramach kampanii, witają go najwyżsi przedstawiciele władz lokalnych. Także w Ostrzeszowie pojawił się stały w ostatnim czasie element przedwyborczych spotkań Rafała Trzaskowskiego. Druga mównica z nazwiskiem Andrzej Duda. To oczywiście nawiązanie do perturbacji związanych z organizacją telewizyjnych debat.
Jakoś tak się złożyło, że pan prezydent Andrzej Duda nie chce podjąć wyzwania, nie chce otwartej debaty, na której padałyby trudne pytania. I w związku z tym ja obiecałem, że będę stawiał tę mównicę, żeby dać panu prezydentowi szansę na to, żeby podjął wyzwanie debaty, żeby się nie bał, nie obawiał i żeby odpowiadał na pytania, których nie zna, na te pytania, które są najważniejsze dla nas. Stańmy do debaty!
Krytycznych słów pod adresem przeciwników politycznych było zresztą znacznie więcej. Rafał Trzaskowski zarzucał Prawu i Sprawiedliwości ciągłe patrzenie w przeszłość i brak woli zastanawiania się nad dniem jutrzejszym.
Skoro nie ma już na polskiej scenie politycznej Donalda Tuska, to może czas na to, żeby na niej nie było też Jarosława Kaczyńskiego. Słuchajcie, wyobraźcie sobie taki dzień. Wyobraźcie sobie, że budzimy się w poniedziałek, już po ogłoszeniu wyników wyborów i rozglądamy się i nagle się okazuje, że tak. Włączamy telewizję publiczną, nie ma nienawiści, nie ma nienawiści, nie ma dzielenia nas, nie ma manipulacji, nie ma opowiadania tej totalnej nieprawdy, którą słyszymy od rana do wieczora. Z prostej przyczyny.
Że nikt nie zadzwonił do prezesa telewizji, żeby mu powiedzieć, co ma powiedzieć, bo Jarosława Kaczyńskiego już nie ma w polskiej polityce. Wyobraźmy sobie taki dzień. Dzisiaj stawką tych wyborów jest dokładnie to, czy będziemy w stanie myśleć o nowym etapie, gdzie nowe pokolenie polityków będzie myślało o dniu jutrzejszym, czy przez cały czas będziemy tak jak pisowski prezydent Andrzej Duda patrzeć w przeszłość, czy przez cały czas Jarosław Kaczyński będzie tym, który będzie nas pouczał, który będzie mówił, czym jest patriotyzm, czym jest rodzina, czy sami będziemy odpowiadali na te najważniejsze pytania. O tym są te wybory. I powiem wam jedno, że jak na was patrzę, to jestem absolutnie przekonany, że macie już dosyć i że chcielibyście Polski, w której Jarosław Kaczyński nie wydaje poleceń prezydentowi. Wiecie, na czym polega różnica? Różnica między nami polega przede wszystkim na tym, że pan prezydent Andrzej Duda ma jednego szefa, Jarosława Kaczyńskiego, a moim szefem jesteście wy wszyscy! I szczerze wam powiem, że ja właśnie wolałbym mieć takich szefów i takie szefowe, jak tutaj w Ostrzeszowie.
Kandydat Koalicji Obywatelskiej przyznał przy tym, że jego obozowi politycznemu zdarzało się w przeszłości popełniać błędy.
Ale jestem też w stanie powiedzieć, że robiliśmy błędy, że PiS był w stanie trafnie nazwać niektóre bolączki III Rzeczpospolitej. Tak, jestem w stanie powiedzieć, że 500+ to był dobry pomysł i dobry program. Jestem w stanie skrytykować pewne rzeczy, które nam się nie udały. Natomiast zapytajcie pana prezydenta Andrzeja Dudę, czy on chociaż w jednej sprawie jest w stanie skrytykować prezesa. Czy jest w stanie odciąć się od PiSu? Nie jest w stanie. Zapytajcie się pana prezesa i zapytajcie się jego wychowanka, pana prezydenta Andrzeja Dudę. Zapytajcie się go, czy on chociaż raz mógłby powiedzieć coś dobrego o konkurentach. Mówił 5 lat temu o odbudowie wspólnoty. Czy chociaż przez te 5 lat raz wyciągnął rękę do swoich konkurentów politycznych? Nie, nie wyciągnął, bo się boi prezesa.
Rafał Trzaskowski mówił również o swoich priorytetach, sprawach, którymi zamierza się zająć po ewentualnej wygranej w wyborach prezydenckich.
Walka z kryzysem klimatycznym, walka o silny samorząd, walka o demokratyczną Polskę, walka o apolityczną kancelarię prezydenta. To wszystko, co ważne jest dla wyborców Szymona Hołowni, że tak dokładnie będzie, że pomoc przedsiębiorcom. Zobaczcie, jak się wasze miasto zmieniło. Ja pamiętam czasy, kiedy było tutaj 30% bezrobocia, a dzisiaj polskie firmy odbudują Polskę, odbudują Wielkopolskę, są waszą wielką dumą. I dzisiaj o tym właśnie trzeba rozmawiać, o tym, jak ratować polską przedsiębiorczość, jak ratować polskie firmy, jak ratować miejsca pracy, jak zadbać o to, żeby rządzący nie Uzgodnili kolejnych podatków. To są właśnie te postulaty, które są ważne dla innych. Jak walczyć z nienawiścią, z dzieleniem nas. Jak walczyć ze wszystkimi tymi, którzy chcą spychać na margines dużą część naszego społeczeństwa. To są wszystko postulaty moje, ale to są również postulaty moich konkurentów i ich wyborców. I chcę jasno powiedzieć, że razem budujemy wspólnotę, platformę porozumienia dla wszystkich, którzy w Polsce chcą zmiany.
Prezydent Warszawy zapewniał, że będzie silnym i niezależnym prezydentem kraju.
Co to znaczy prezydentura niezależna? Prezydentura niezależna to taka prezydentura, w której prezydent nie słucha tylko jednej osoby, który w momentach trudnych dla celu politycznego nie posunie się do tego, żeby atakować innych, żeby nas dzielić, żeby atakować wolność samorządów, żeby atakować wolność prasy, dlatego że przecież to są podstawowe nasze wolności. I prezydentura niezależna to taka, w której prezydent, tak jak ja, może się co najwyżej obawiać swojej żony czasami, a nie prezesa partii politycznej. I dzisiaj potrzebny jest silny prezydent, który jasno powie, jeżeli rządzący będą chcieli podnosić podatki, jeżeli będą chcieli podejmować decyzje, które będą złe dla obywateli, jeżeli będą chcieli łamać konstytucję, jeżeli będą chcieli niszczyć niezależne instytucje, to tam silny prezydent postawi weto.
Z drugiej strony Trzaskowski zapewniał, że poprze wszystkie inicjatywy, które uzna za korzystne dla państwa i jego obywateli. Choć wśród uczestników wiecu zdecydowanie przeważali zwolennicy kandydata Koalicji Obywatelskiej, to nie zabrakło także jego oponentów, co skutkowało polemikami i ostrymi wymianami zdań.
Że piszecie na tym jednym, jedynym transparencie, jaki widzę, że to nie jest wasza wizja, to nie jest wasza Polska. Ja wam powiem, wasza wizja, zrobię wszystko, żeby była wizją mojej Polski. Bo ja chcę was wysłuchać, chcę z wami rozmawiać i powiem wam tak, że jestem gotów do rozmowy o tradycji, która jest mi bardzo droga, o ojczyźnie, której służyłem przez wiele, wiele lat, o rodzinie, że jestem gotów rozmawiać o patriotyzmie. Tylko błagam was, niech to będzie rozmowa między wami a mną, a niech to nie będzie rozmowa pomiędzy prezydentem Dudą i panem prezesem. Bo naprawdę pan prezes pojęcia nie ma, czym jest rodzina, pojęcia nie ma, czym jest wychowanie dzieci.
Kończąc, Rafał Trzaskowski wyraził nadzieję, że 12 lipca w drugiej turze wyborów większość uczestników opowie się za jego wizją Polski, polegającą przede wszystkim na dążeniu do odbudowy narodowej wspólnoty.
Dziękuję bardzo!